Uważaj, szuka debil miejsca do parkowania. Zaparkuje pewnie na chodniku. A jakże, jeszcze pieszych rozgonił. Kobieta, a który?
Prawo? Gdzie tutaj jest prawo?
Prawo.
Tu.
Ulica. Czytaj, w jaką ulicę wjeżdżasz?
Jedno kierunku.
Mhm. Do skrzyżowania i w lewo skręcisz na skrzyżowanie.
To jest skrzyżowanie?
No pewnie. W lewo skręcasz, wyjeżdżasz z jednokierunkowej do lewej.
Kierunk. O, jest.
No, nie bardzo. Kierunek. Niepotrzebnie się zatrzymałaś.
Mhm. Jest, proszę sprawa. Uff.
Powolutku będziesz tu zawracała z wykorzystaniem tego wjazdu tutaj po tej stronie. Kierunkowskaz w prawo. Trzymaj się. Uuu, daleko żeś pojechała, daleko. Powolutku. Trochę za siebie i w lusterko. Jeszcze nie skręcaj, bo zobacz.
Już nie.
Kierunek. Coś jak robiłaś na swoim podwórku, wiesz. O właśnie. Tu się zmieścisz? Zmieścisz. To teraz głowę odwracaj i w lewo patrz. Zmieścisz się, zmieścisz.
Mhm.
Równolegle do muru odkręcamy koła i wjeżdżamy. Chowamy się. Hop. Dobrze. I stop. Pięknie. Dawaj, bo ćwoki zaraz wyjadą. Ślicznie. Wiesz, że ta ulica po prawej ma pierwszeństwo?
Mhm.
Bo nie ma znaku. I kolejna również.
Tak.
Ta, z której wyjeżdżałeś.
Tak. Zakaz skrętu w prawo to była jedna kierunku.
Mhm. Noga z gazu, bo jakby ci ktoś wyjechał i wy, wychyl się, wychyl się, po prostu się wychyl. O właśnie, powolutku.
Mhm.
I jedziemy. Tak jest.
Okej.
I na rondzie zawróć. Już teraz tak spokojnie, już z tymi tramwajami, dobra?
Mhm.
Powolutku, powolutku. Sprzęgło wciśnij. Jedynka. Mówiłam ci, że co tutaj robią, że ścinają pas.
Mhm.
Także spokojnie. A, dwójeczka najpierw. Poproś o pas, bo będziesz zawracała. O właśnie.